Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór nawet. Tutaj jesteśmy przy fortepianie dzisiaj. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. E, bardzo jest nam miło, że tak licznie przybyliście Państwo e, do naszej galerii w Starej Kotłowni, Galerii Wydziału Sztuki. E, otwieramy dzisiaj wystawę e, niezwykłą. Otwieramy nowy rok akademicki dwa tysiące dwudziesty czwarty dwadzieścia pięć z przytupem, ponieważ gościmy dzisiaj w naszej galerii Ogólnopolskie Biennale Malarstwa Architektonicznego. Jest to impreza, która jest bardzo bliska naszemu sercu z wielu powodów. Jednym z nich jest to, że w Biennale biorą udział artyści związani z naszym instytutem. Biorą w nim udział nawet nasi absolwenci. Ale może przede wszystkim dlatego, że matką i ojcem, pomysłodawczynią, opiekunką i duszą tego przedsięwzięcia jest pani profesor związana z Instytutem Sztuk Pięknych, nasza serdeczna przyjaciółka, pani profesor Wioletta Jaskulska. Można klaskać. I któż, jak nie pani profesor, mógłby powiedzieć więcej i głębiej o Biennale. Przekazuję jej głos.
Dziękuję, Aniu, jak miło. Dzień dobry Państwu. Pozwolicie, że ubiorę okulary, żeby nic mi nie umknęło. Szanowni Państwo, drodzy goście, artyści, miłośnicy sztuki. Mam ogromną przyjemność powitać Was na piątym Ogólnopolskim Biennale Malarstwa Pejzaż Architektoniczny. Królewiec w czasach Kanta. Architektura miejska, przemiany w czasie i przestrzeni. Architektura miejska. Patronat nad wydarzeniem objął marszałek województwa warmińsko-mazurskiego pan Marcin Kuchciński. Obecnej edycji Biennale towarzyszy katalog. To nas bardzo cieszy. Powoli jesteśmy świadkami tworzącej się historii, bo właśnie mija dziesięć lat od początku tego ogólnopolskiego konkursu. Cieszę się, że tak liczne grono artystów, entuzjastów form wyrazu zgromadziło się dzisiaj tutaj, aby świętować różnorodność i piękno architektury w malarstwie. Biennale to wyjątkowa okazja do promocji architektury, do refleksji nad naszym otoczeniem, jego formą i przemijaniem oraz nad tym, jak architektura wpływa na nasze codzienne życie. Pozwolicie Państwo, że powitam teraz Panią Marszałek Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego, odpowiedzialną za sprawy kultury, Panią Marię Bąkowską. Witamy.
Witam również w imieniu rektora Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, pana Jana Połowianiuka, profesora Jana Połowianiuka, dziekana Wydziału Sztuki. Witamy również, co ważne, sponsora Centrum Edukacji Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie, fundatora drugiej nagrody, firmę Dedom, i witam panów, pana prezesa Marka Meleszkę. Witamy. Pokażcie się panowie, gdzie jesteście. O tam. I pana Radosława Borka. Witamy serdecznie. A teraz oddaję głos pani marszałek Marii Bonkowskiej. Bardzo proszę, pani marszałek.
Dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie na wernisażu piątego Biennale Architektonicznego, w tym roku odbywającego się pod znakiem i inspiracją Immanuela Kanta. Bardzo się cieszę z tak licznej Państwa obecności. Muszę powiedzieć, że samorząd województwa, jak zapewne część z Państwa wie, wspiera i promuje środowisko artystów plastyków. Robimy to przy, to przy okazji plenerów, a także w ramach prowadzonych przez Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych kilku galerii, czy poprzez różnego rodzaju formy wsparcia bezpośredniego, na przykład przez stypendia artystyczne. Artyści dla mnie osobiście to szczególny gatunek ludzi, którzy dzielą się z nami swoją wrażliwością, na swój sposób objaśniają nam świat, uczą patrzeć na rzeczywistość w inny, ciekawszy, być może mądrzejszy sposób. Oczywiście samorząd województwa pełni mecenat nad środowiskiem twórczym. Bardzo się cieszę zatem, że w imieniu władz naszego regionu będę mogła dziś ten mecenat potwierdzić, wręczając za chwilę nagrodę marszałka województwa pana Marcina Kuchcińskiego, która ma wymiar nie tylko symboliczny i honorowy, ale również bardziej materialny. Nie chcę zatem odwlekać nadto tego przyjemnego momentu. Raz jeszcze bardzo dziękuję Państwu za obecność i serdecznie gratuluję. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, ale zanim przejdziemy do tych najważniejszych szczegółów, ja jeszcze poproszę o zabranie głosu dziekana Wydziału Sztuki, profesora Jana Połowianiuka.
Dziękuję. Dobry wieczór. Pani Marszałek, Państwo dyrektorzy, Szanowni Państwo, mam wielką przyjemność w imieniu Jego Magnificencji, rektora Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, profesora Jerzego Przyborowskiego, powitać Państwa w tej galerii Stara Kotłownia.
Pogratulować wszystkim artystom, którzy są tu obecni, i pogratulować organizatorom i przekazać jednocześnie życzenia dalszych owocnych działań w tej sferze, jako że to jest mały jubileusz, bo to przecież piąta edycja Biennale. Serdecznie gratuluję w imieniu rektora, ale również w imieniu własnym, jako że Wydział Sztuki jest również współorganizatorem dzisiejszego naszego dnia, tej uroczystości. I jeszcze taka drobna refleksja. Bardzo cieszymy się, i to jest też refleksja Jego Magnificencji, że sylwetka Immanuela Kanta, tego, no trzeba tak wprost powiedzieć, najwybitniejszego myśliciela doby oświecenia, no, stała się inspiracją do powstania tych dzisiejszych dzieł artystycznych prac. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że uniwersytet również włączył się w obchody trzechsetnej rocznicy urodzin Immanuela Kanta. Chociażby kto z Państwa był na głównej inauguracji, to pewnie wie i pamięta, że wykład inauguracyjny dotyczył właśnie życia i sylwetki tego wielkiego filozofa doby oświecenia. I jeszcze jedna już moja refleksja. Wybierając się na spotkanie z Państwem, tak zastanowiłem się, na ile nasz kraj upamiętnił sylwetkę Immanuela Kanta. I okazuje się, że w Gołdapi jest monument, swoiste dzieło artystyczne na cześć tego myśliciela, jako że on jako raczej obiegły światem nie był. On urodził się, mieszkał i zmarł, i jest pochowany w Królewcu, ale jedną podróż w życiu wykonał właśnie do Gołdapi. Już nie będę Państwu przypominać albo mówić, co tam, dlaczego, to można łatwo doczytać w różnych materiałach. I jeszcze jest jedna mała mieścinka, wioseczka nieduża, w gminie Małdyty, gdzie jest jedyny pomnik Immanuela Kanta wyrzeźbiony w drewnie w, naszy, w naszym kraju, no bo nie mówię o Królewcu. I ja sobie tak myślę, już tak kończąc, że owszem, te prace są inspiracją związaną z architekturą, z miastami, w których żył, tworzył, z regionem, w, których, w którym znajdował się Kant. Ale jednak chyba dzisiaj stworzyliśmy największe dzieło sztuki, które upamiętnia Immanuela Kanta. Raz jeszcze gratuluję wszystkim artystom. Za chwilę będę szczególnie gratulować osobom nagrodzonym i dziękuję za wysiłek organizacyjny. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy. To bardzo miło, że pan dziekan zrobił taki wstęp do naszego wstępu, który za chwilę nastąpi, a tak naprawdę Immanuel Kant i, i cała otoczka tego wzięła się stąd, że mój zastępca Marcin Kapłon, dyrektor Centrum Edukacji Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie, właśnie o tym Immanuelu Kancie pamiętał. I ja teraz poproszę o zabranie głosu właśnie Marcina Kapłona, który jednocześnie jest szefem Warmińsko-Mazurskiego Kopernikańskiego Instytutu Kultury, znajdującego się w Centrum Edukacji Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie. Marcinie, poproszę Ciebie o te kilka słów o Kancie właśnie.
Dziękuję bardzo. Pani Marszałek, Panie Dziekanie, Szanowni Państwo. Trudno powiedzieć, że mogę rozwinąć w jakiś sensowniejszy sposób to, co Pan Dziekan był uprzejmy powiedzieć, ale mi raczej pozostaje to spuentować w tej chwili. Mogę powiedzieć tyle, że trzy kluczowe słowa określają temat tegorocznego biennale. To jest czas, przestrzeń i Kant. O ile czas i przestrzeń to jest to, co Państwo zawarliście w swoich znakomitych pracach o, o właśnie o czasie i o przestrzeni, o sposobie jej zagospodarowania przez człowieka i o przemianach tej przestrzeni w czasie są prace, które możemy dzisiaj podziwiać. O tyle z Kantem sprawa ma się troszeczkę inaczej. Te dwa słowa były kluczowe dla jego filozofii. Ja obiecałem Pani Marszałek przed spotkaniem, że nie będę w ogóle o tym mówił, także to już ostatnie zdanie. Natomiast dlaczego Kant? Sejmik Województwa Warmińsko-Mazurskiego w trzechsetną rocznicę urodzin tego filozofa stwierdził, że to jest rok, że powinien to być rok właśnie poświęcony tej szczególnej postaci. Postaci, która oprócz Królewca odwiedziła nie tylko Gołdap na, w obecnym województwie warmińsko-mazurskim, nie tylko Jarnołtowo, gdzie był w Jarnołtowo. W Jarnołtowie Kant był nauczycielem przez cztery lata. Do Gołdapi jeździł do swojego przyjaciela, właściwie przez całe swoje życie odwiedzał go dość regularnie, ale bywał również w Braniewie w czasach studenckich, gdzie twierdzą, że degustował tamtejsze wyroby browarnicze, także to jest, to też świadczy o tym, że był człowiekiem myślącym nie tylko o sprawach metafizycznych. Szanowni Państwo, jest Kant człowiekiem, który Dał pewien fundament ideowy pod współczesną Unię Europejską. On, mówiąc o wspólnocie, o konieczności życia w pokoju między narodami, między, między państwami, w swoim traktacie o wiecznym pokoju napisał takie twierdzenia, które później były wielokrotnie cytowane przez ojców założycieli Unii Europejskiej i które dzisiaj, szczególnie w roku jubileuszowym, są wielokrotnie przywoływane. Tak więc, mówiąc o Kancie, mówimy o ojcu ideowym Unii, człowieku, który stąpając po obecnych terenach należących do wspólnoty europejskiej, no tak naprawdę odwiedzał wyłącznie obecne województwo warmińsko-mazurskie. Jeśli tego mało, to mogę Państwu powiedzieć w ostatnim zdaniu tyle, że jest jeszcze jeden powód, dla którego to właśnie na Warmii i Mazurach osoba i dorobek tego filozofa są szczególnie pamiętane i szczególnie szanowane. Mianowicie w Olsztynie znajduje się, no, w wyniku zawirowań dziejowych, dziewięćdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt pięć procent zasobu archiwalnego Uniwersytetu Królewieckiego, czyli Albertyny, tego uniwersytetu, który, którego rektorem przez wiele, wiele lat był Kant. Te zasoby znajdują się w Archiwum Państwowym w Olsztynie i w Archiwum Archidiecezji, tak więc Warmia i Mazury, Olsztyn, jesteśmy w jakimś sensie sukcesorem tamtego wielkiego centrum intelektualnego ówczesnej Europy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. A teraz poproszę panią kurator Biennale, panią doktor Itę Harenzę, również o zabranie głosu i skierowanie do nas kilku słów o obrazach. Proszę, bardzo proszę.
Dziękuję za takie ładne przedstawienie mnie. Dobry wieczór Państwu. Kłaniam się moim wszystkim szanownym przedmówcom. Kłaniam się artystom. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazwa Biennale, pejzaż architektoniczny, kieruje uwagę na to, co związane z twórczą działalnością człowieka w przestrzeni publicznej. Kieruje uwagę na pejzaż zbudowany przez nawarstwiające się znaki ludzkiej obecności w postaci architektury, a w końcu złożonej konstrukcji miasta, gdzie to, co stare, spotyka się z nowym. Tak więc założenie Biennale ma wymiar głęboko humanistyczny.
Z tegorocznej edycji wyłaniają się dwa wiodące kierunki refleksji. Pierwszy polega na poszukiwaniu piękna w języku geometrii i także na styku geometrycznej architektury i organicznej natury, która wchodząc, wkomponowując się w miasto, daje mu życie. Drugi ma charakter nieco bardziej nostalgiczny. Jest związany z atmosferą miasta, ze wspomnieniami i energią pokoleń, myślami ludzi, którzy budowali, dalej budują i zamieszkują miasto. Rozważania na temat geometrii przychodzą w sposób naturalny, kiedy mamy do czynienia z opisem budowli w przestrzeni. Geometria stanowi o kompozycji tych obrazów, ale też jest pretekstem do malowania w bardzo różny sposób. Opisuje temat w szerokim spektrum ekspresji, od bardzo chłodnych, gładkich, prawie graficznych rozwiązań, po te bogate w kolor i malarską fakturę. Druga grupa obrazów, ta związana z atmosferą miasta, dotyka także duchowości zawartej w samym przeżyciu malowania. To malowanie polega na obecności wrażliwego człowieka w przestrzeni i intuicyjnym reagowaniu na pejzaż miasta. Chciałabym podkreślić, że tych dwóch postaw nie da się, nie trzeba wartościować. Korzystając też z tej wyjątkowej okazji, chciałabym podkreślić, że ogólnopolskie Biennale Malarstwa Pejzaż Architektoniczny jest jedyną obok Quadriennale Drzeworytu i Linorytu Polskiego organizowanego przez olsztyńskie B W A tak szeroką imprezą artystyczną, tak szerokim przeglądem współczesnego malarstwa, który rozgrywa się na terenie naszego województwa.
Biennale ma mnóstwo zalet. Pozwala nawiązywać relacje intelektualne, artystyczne na arenie kraju, ale też opisuje Olsztyn jako ważne miejsce na mapie kulturalnej Polski, kojarzone już zresztą jako miłe poezji, miłe muzyce, grafice, a teraz także malarstwu. Państwa obecność dowodzi tego, że jesteście Państwo z tego zadowoleni, dumni i także czujecie odpowiedzialność za rangę obecnej i przyszłych edycji Biennale i za to właśnie Państwu bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy bardzo za tak ważne słowa, które tutaj padły. Szanowni Państwo, a teraz czas na uhonorowanie zwycięzców piątego Ogólnopolskiego Biennale Malarstwa. Ja poproszę teraz do mnie obecnych tutaj członków jury. Małgosiu, proszę Ciebie tutaj do nas. Miło mi ogłosić, że jury w składzie doktor Małgorzata Bojarska-Waszczuk, reprezentująca oczywiście miasto Olsztyn. Brawa. Pani doktor habilitowana Dora Hara-Antoszkiewicz, reprezentująca Akademię Sztuk Pięknych w Gdańsku, dziś nieobecna. Pan Aleksander Kuberski, dyrektor Liceum Plastycznego w Olsztynie, witamy serdecznie. I profesor Jacek Dyrzyński, reprezentujący Akademię Sztuk Pięknych w Warszawie, też dziś z nami, z nami nieobecny, ale pozdrawiamy serdecznie. Jak również profesor Andrzej Banachowicz, reprezentujący Uniwersytet Artystyczny w Poznaniu. I ja, Wioletta Jaskulska, profesor pracująca na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Przewodnicząca jury. Postanowiliśmy przyznać następujące nagrody i pozwolicie Państwo, że zaczniemy od wyróżnień. A ja poproszę członków jury do, do, do odegrania swojej roli, czyli, czyli tego, co ważne. Maję i Konrada poproszę tutaj o podawanie tych kwiatów i wyróżnień. I tak, wyróżnienie honorowe dla pani Grety Grabowskiej. Wiemy, że pani nie ma, ale gratulujemy i pozdrawiamy serdecznie. Wyróżnienie dla pani Ewy Hoppe-Nowickiej. Wiem, że jest. Zapraszamy, gratulujemy. Bardzo proszę.
Proszę tak bokiem trochę, bo wiem, że jest taka prośba mediów, żeby nie pokazywać pleców, tylko siebie. Bardzo proszę z nami stanąć, nie uciekać, nie uciekajcie. Kolejne wyróżnienie trafia do pani, pani Katarzyny Szugaj. Czy jest pani? Nie ma. I wyróżnienie dla pani Anny Kamyckiej. Czy jest pani Anna? Nie ma. Kolejne wyróżnienie pani Marta Krynicka-Orzech. Czy jest pani Marta? Nie ma, ale wiem, że jest olsztynianka pani Julita Więch. Gratulujemy, zapraszamy serdecznie. Wyróżnienie, bardzo się cieszymy. To wyróżnienie jest za zestaw prac, które tam wisi po lewej stronie, w kącie. Tam trzech panów stoi na tym ekranie. <laughs> Świetnie się ustawili. Przepiękne prace, gratulujemy. Tu trochę bliżej, nie z tyłu są do pianina. I teraz, proszę Państwa, przechodzimy do nagród. Trzecia nagroda. Fundatorem jest dziekan Wydziału Sztuki Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Nagrodę wręczy pan dziekan profesor Jan Połowianiuk i nagroda trafia do pani Kingi Wnuk-Moskalskiej. Gratulujemy, zapraszamy.
Serdecznie gratuluję w imieniu całej społeczności Wydziału Sztuki. To jest potwierdzenie. Życzę z przyjemnością. Jest to nagroda finansowa.
Nagroda, tak, finansowa oczywiście, wszystkie są finansowe, <laughs> także czek przyjdzie, przelew na konto, oczywiście to nie jest tylko dyplom i kwiaty, także artyści będą zadowoleni, proszę, wierzcie nam.
No, żeby nie było wątpliwości, że to nie tylko dyplom i kwiaty.
Gratulujemy. Proszę Państwa, druga nagroda. Fundatorem jest firma D D O M i obecny tutaj pan prezes Marek Meleszka, a nagrodę wręczy przedstawiciel firmy pan Radosław Borek. Zapraszamy pana Radosława. Natomiast nagroda trafia do pana Jakuba Elwertowskiego. Zapraszamy, wiem, że pan Jakub jest, idzie. Gratulujemy. To jest ten zestaw prac, wspaniały kolaż na tych gazetach, wspaniale pomyśl, pomyślane podejście do, do tematu. Gratulujemy. Oczywiście jest to nagroda finansowa, jak żeby inaczej. A my się cieszymy, że mamy wspaniałych sponsorów. Także C I K ma po raz pierwszy sponsorów. Bardzo dziękujemy. Zostańcie z nami.
I pierwsza nagroda to jest nagroda Centrum Edukacji Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie. Nagrodę wręczam ja i nagroda przypada pani Agacie Pałach-Bożek. Czy pani Agata jest? Nie ma. Wiemy, że nie ma. Pani Agata właśnie urodziła dziecko, pozwoliła nas o tym poinformować. Gratulujemy serdecznie. Brawa! Wczuwamy się w rolę. Gratulujemy za zestaw wspaniałych prac, które wiszą tutaj po e, mojej prawej stronie. A teraz, proszę Państwa, przechodzimy do tego, co najważniejsze, Grand Prix. Grand Prix Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego, pana Marcina Kuchcińskiego, wręczy pani marszałek Maria Bąkowska i Grand Prix trafia do pani Justyny Warwas. Gratulujemy, prosimy pani Justyno. I ta nagroda to jest, proszę Państwa, cztery tysiące złotych. Gratulujemy. I to jest ten zestaw prac, który wisi tam w rogu, pierwszy z brzegu, przepiękne, przepiękna architektura. Gratulujemy. Szanowni Państwo, zostańcie z nami. Ja chciałabym bardzo podziękować Wydziałowi Sztuki Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Brawa. Centrum Ekspozycyjnemu Stara Kotłownia i oczywiście kierownikowi, który tutaj nas gości, opiekunce galerii pani doktor profesor Annie Drońskiej. Aniu, dziękuję Ci bardzo. Dziękujemy bardzo za gościnę i za pomoc. Oczywiście Ściborowi Ciepielewskiemu, który pomagał nam w wieszaniu prac. Wszystkim pracownikom Centrum Edukacji Inicjatyw Kulturalnych, bo wieszali dzielnie obrazy. Już mówiłam, że towarzyszy temu katalog, więc bardzo się cieszymy z tego powodu. Pierwszy raz w historii tego biennale mamy katalog, a to jest bardzo ważne dla artystów. Dziękujemy fundatorom nagród, spółce The Dom oraz pani marszałek Marii Bąkowskiej. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy oczywiście panu marszałkowi Marcinowi Kuchcińskiemu za wsparcie i udzielenie patronatu honorowego Biennale. A teraz zapraszam wszystkich biorących udział artystów do wspólnego zdjęcia, do odbioru katalogu, a Państwa do poczęstunku i rozmów. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze sobie pozwolę na jury, pani dyrektor C I K-u, pani profesor. Gratuluję organizacji, wspaniale. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poprosimy artystów biorących udział w Biennale.
<laughs>